Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie przyszły mi zakupy i chciałam zabrać Cię na haul zakupowy, pokazać Ci, jakie są takie moje cotygodniowe, najzwyklejsze zakupy jako dietetyczki, pokazać, ile na nie wydaję. Też porównamy sobie, ile wydałam na te zakupy, a ile kosztowały zakupy, które tutaj razem też sobie rozpakowywaliśmy na haulu dwa lata temu. I jak myślę, że też świetnie wiesz, jedzenie drożeje, więc będę miała też dla Ciebie tipy, jak wydawać na niego mniej. A jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. No i co? Lecimy! Weźmy na tapet jako pierwszą torbę z warzywami. Mamy tu pięknego, wielkiego pora, e, sałatę. Ja ogólnie staram się, żeby w cotygodniowych zakupach była zawsze jakaś zielenina, czy to sałata, czy szpinak, czy jarmuż, e, na co akurat mam ochotę. E, tutaj oprócz tego mamy dużo ogórasów świeżych do kanapek, do sałatek, do wrapów. Do tego papryki, również do kanapek, do obiadów. Papryka ma bardzo dużo witaminy C. E, U mnie tylko trzy, bo jeszcze zostało kilka w lodówce. I tutaj bardzo pomocna rzecz w wydawaniu mniej na jedzenie to robienie tak zwanych zakupów w własnym domu, czyli sprawdzanie, co masz w lodówce, co zostało, czy w szafce, co możesz z tego zrobić, tak żeby nie wyrzucać jedzenia, wykorzystywać go do końca, żeby na bieżąco sprawdzać, co mamy w lodówce, co mamy w szafkach, żeby nie okazało się, że gdzieś coś tam nam się zgubiło, zapodziało e, i zepsuło, bo marnując jedzenie, tak naprawdę marnujemy nasze pieniądze. Jako kolejną mam cukinię, potrzebowałam ją do przetestowania jednego przepisu. Tutaj tylko jedna, bo tutaj widać od cioci dostałam też takie świeże z ogródka. I do tego owoce, do owsianek, do zagryzania, do jaglanek. Tutaj gruszki, jabłka. I też kolejna bardzo ważna rzecz, która pomaga wydawać mniej na jedzenie, to kupowanie sezonowych produktów. Sezonowe produkty są przede wszystkim bardzo tanie, są też mega smaczne, zdrowe, no i lepsze dla naszej planety. Tak samo kupowanie rzeczy lokalnych. Zamiast na przykład mango kupić, o proszę bardzo, sezonowe śliwki. Aha, też w ogóle w ramach tutaj wyjaśnień są to zakupy na dwie osoby, ale tak nie do końca, bo osoba, z którą dzielę lodówkę, też często dokupuje sobie inne rzeczy, czy je na częściej poza domem, więc powiedziałabym, że te zakupy są tak na jeden przecinek siedem osoby, jeden przecinek sześć, coś takiego, tak to weźmiemy później do, do obliczeń. I też cytryny jako dodatek do wody, jako zakwaszenie do sosów, do past. Kwaśne rzeczy w kuchni zawsze się, zawsze się przydadzą. Teraz widzę, że w ogóle w tym kadrze nie było nic widać z mojego rozpakowywania, więc Przysypiemy trochę ten stolik tutaj. No i co? Kolejna torba, gdzie widzę trochę warzyw. Mamy tu pieczarki, które nazywają się pięknie Robert i pieczarki, jak to pieczarki, są cudnym dodatkiem do wszelakich sosów. No ja no bardzo, bardzo lubię pieczarki czy do zup. Oprócz tego mamy pomidory, czyli jedno z moich najukochańszych warzyw. Oprócz tego mamy tu tofu, sporo tofu, które jest super zdrowym źródłem białka roślinnego, ma też sporo wapnia, więc zawsze jest go u mnie w lodówce sporo. Oprócz tego mam tutaj też ser wegański i wegańską alternatywę dla szynki, bo lubię takie produkty i kupuję je tylko i wyłącznie ze względu na uciechę moich kubków smakowych, co jak najbardziej jest bardzo okej i zwykłą częścią też zdrowszej diety. Kolejna ciężka torba. Mamy tu kolejne porcje wege białka, czyli strączki puszki z fasolami, z ciecierzycą, soczewicą. Mam też soczewicę, fasole takie suche, ale tak na co dzień, gdy się spieszę, często używam tych puszkowanych. Tutaj też kolejny tip w kontekście oszczędzania i wydawania mniej na jedzenie jest taki, żeby jeść bardziej roślinnie i zamieniać źródła białka takie odzwierzęce na roślinne. No bo nie czarujmy się, fasola czy soczewica są o wiele tańsze niż mięso, sery czy jaja, a takie źródła białka są super zdrowe. I wybierając takie źródła białka też będzie to z plusem dla naszego zdrowia, dla naszego portfela i dla naszej planety, dla zwierząt, więc tutaj przerzucenie się choćby w części z odzwierzęcych źródeł białka na te roślinne będzie naprawdę na plus, zdecydowanie nie tylko dla naszego portfela. Co my tu jeszcze mamy? Yy, oprócz tego mleczka kokosowe jako dodatek do wszelakich curry, palaków, dali, coś co po prostu no, jest, jest zawsze też u mnie w szafce. E, do tego przeciery pomidorowe również do sosów, obiadów. Mamy tu jeszcze tortille do wrapów, do pizz, do zapiekanek tortillowych. Jeszcze mamy tu więcej warzyw, cebulkę. Tutaj będzie na więcej niż tydzień na pewno, ale nie zmarnuje się cebula, bo na cebulę zawsze się znajdzie miejsce w diecie. No i do tego czosnek, bo wiadomo, czosnek, piękna, pyszna sprawa. I odnośnie tej cebuli, zanim przejdziemy do kolejnych torb, to część z tych rzeczy starczy mi na więcej niż tydzień, na przykład raczej nie zużyję tyle cebuli w tydzień, ale też tutaj warto zwrócić uwagę na to, że sporo rzeczy mam takich szczególnie, które mają dłuższy termin ważności, na przykład mam zapas kaszy, orzechów, mąk, to wszystko jest i to kupuję co jakiś czas w większych ilościach, więc tutaj też to na pewno trzeba brać pod uwagę, patrząc na to, ile wyjdzie mi sumarycznie z tych całych zakupów. Mam tu jeszcze siatę z innego sklepu, bo w tym, w którym zamawiałam online, nie było mlek, które lubię, i jogurtów, więc domówiłam z drugiego jeszcze mleka roślinne owsiane, bo ja najbardziej lubię owsiane.
Sporo mleka, bo używam go dużo, głównie do owsianek, jaglanek, do kawy. Ja lubię też pić samo mleko owsiane. E, tutaj kupując mleko owsiane warto zwracać uwagę, czy jakiekolwiek roślinne, warto zwracać uwagę na to, żeby były wzbogacone w wapń. Ważna sprawa. Tam dokupiłam też jeszcze ciecierzycę w słoiczkach, bo ja zdecydowanie wolę ciecierzycę w słoiczkach niż te w puszce, więc znowu mam jej więcej niż na tydzień, ale to się nie zmarnuje. Jak się z tym pomieścić, nie wiem. I kupiłam jeszcze wege majonez, to też jest na więcej niż tydzień, e, jako dodatek do kanapek, do sałatek, głównie, głównie do tego. Te torby się nie kończą ogólnie, <laughs> nie no, kończą się, ale co no, jak niektórzy pokazują drogie torebki na haulach, to ja pokazuję pieczarki i jest mi z tym super. No, tutaj w ogóle, jak widzisz, nie ma naprawdę jakichś dziwnych, skomplikowanych produktów, takie najzwyklejsze do kupienia w zwykłych sklepach. To też jest kolejny tip w kontekście wydawania mniej na jedzenie, żeby naprawdę bazować po prostu na takich zwykłych, prostych produktach, na kaszach, na strączkach, na sezonowych warzywach, owocach. I oczywiście, że w zdrowszej diecie też może być miejsce na wegańskie sery, szynki, yy, czy jakieś wege burgery, które też mi nie przyszły i też powinniśmy je doliczyć w tych wyliczeniach. Ale ogólnie polecam Ci dbać o to, by tą podstawą były naprawdę takie zwykłe, najzwyklejsze produkty. I tak też jest w healthykowych przepisach i też w najnowszych jesienno-zimowych, tanich jadłospisach D I Y, w których właśnie bardzo mocno skupiłyśmy się na tym, żebyś wydając niedużo mogła dalej dbać o siebie, inwestować w swoje zdrowie, jeść pysznie, jeść sezonowo, rozpieszczać kubki smakowe, jeść zbilansowanie, dbać o siebie, robiąc to mając masę luzu. Więcej informacji o nich poniżej. No i co? My dalej lecimy do naszego rozpakowywania. Co my tu mamy? Mamy tu kolejne mleko, tym razem sojowe. Jak mówiłam, sporo mlek roślinnych się w tym domu zużywa. Do tego mamy precelki, czekoladę, wafle ryżowe z czekoladą. Ja ogólnie, jeśli chodzi o słodycze, słone przekąski, to takie rzeczy jak najbardziej są w mojej diecie, ale ja raczej staram się je kupować wtedy, kiedy mam na nie ochotę i kupować wtedy dokładnie to, na co mam ochotę, bo w moim przypadku, u każdego może działać to inaczej. Kupowanie na zapas, nie wiem, chipsów czy jakichś słodyczy działa średnio, bo potem czasem się zdarza, że jem to, bo po prostu jest w domu, ale nie na to konkretnie miałam ochotę, więc zjem coś, więc ani to jest jakaś najbardziej odżywcza opcja, ani też nie jest opcja, która daje mi najwięcej satysfakcji z tych, z tych pyszek, więc jeśli mam na coś ochotę, na jakieś chipsy, słodycze, to po prostu idę do sklepu i kupuję to dokładnie, na co mam ochotę, więc u mnie po prostu wiem, że taka opcja działa najlepiej, więc znów można sobie mentalnie doliczyć do tej ceny jeszcze ceny jakichś chipsów czy czekolady w ciągu tygodnia. Bo again, to nie są grzeszki, to nie są odstępstwa, to są najzwyczajniejsze produkty wpisane w założenia mojej zdrowszej diety, które sprawiają, że czuję się super jedząc masę tych odżywczych produktów, nie mając w głowie jakichś sztywnych zakazów, restrykcji i czując w głowie luz i to, że moja dieta jest dokładnie taka, jaka chcę. No i co? Co tu jeszcze mamy?
Chleb y, żytni. I no niestety nie przyszły mi jogurty roślinne, y, więc gdzieś tam sobie je po drodze dokupię i też dodam do tego rozliczenia, bo one też będą uwzględnione w tym tygodniu jedzenia. A w kolejnej torbie mamy mrożonki i w ogóle mrożonki to też jest super sprawa, jeśli chodzi o oszczędzanie i wydawanie mniej na zdrowym jedzeniu, szczególnie wtedy, kiedy nie ma sezonu, czyli w zimę, wczesną wiosnę. Wtedy masa świeżych warzyw i owoców jest po prostu droższa, jest też często mniej smaczna, więc takie mrożone będą tańsze, mogą być też smaczniejsze, bo przygotowując mrożonki, one są zbierane wtedy, kiedy są sezonowe, najsmaczniejsze. Dodatkowo mrożenie jest też jedną z lepszych metod przechowywania żywności, nie mamy tam konserwantów, działają tam po prostu tylko niską temperaturą i robione w odpowiedni sposób, czyli tak jak robią to przemysłowo i później też przechowywane odpowiednio, czyli w domu, w zamrażarce, nie rozmrażając tego ponownie, zamykając szybko drzwiczki. One wtedy również zachowują bardzo dużo właściwości odżywczych. Więc co my tu mamy? Mam mrożoną fasolkę szparagową, mrożone wiśnie do deserów, do owsianek, mrożoną dynię, bo po prostu często wolę kupić mrożoną, bo ona jest już pokrojona i jak mam taką dynię całą, to często niestety rzadko kiedy chce mi się rozkrawać, kroić, porcjować, więc jest to opcja nieidealna, bo mam tu więcej plastiku, ale no ja często taką wybieram, żeby po prostu wtedy nie jeść, bo takiej dużej często po prostu w ogóle bym nie jadła. E, oprócz tego mam tu też maliny mrożone, znów jest to chyba mój ulubiony dodatek do owsianek, do jaglanek. Dobra, mam, znalazłam rachunki za te zakupy. Sprawdziłam też film z przed dwóch lat, tam na Food Haulu wydałam sto sześćdziesiąt złotych, wtedy też robiąc zakupy na dwie osoby. Na co warto tutaj zwrócić uwagę? Na to, że wtedy robiłam te zakupy i ten haul latem, gdzie ogólnie niezależnie od tego, jak bardzo jest teraz inflacja, warzywa i owoce po prostu proporcjonalnie są tańsze niż jesienią. Dodatkowo wtedy jadłam też mniej takich wegańskich alternatyw w stylu wegańskie jogurty, których tu nie ma, ale je doliczymy do naszego rozrachunku. Więc co, z zakupów z tych dwóch sklepów za jeden przecinek siedem osoby, tak w przybliżeniu, uproszczeniu, po doliczeniu tych jogurtów, których tu nie ma, wychodzi nam około dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli prawie sto złotych drożej niż dwa <laughs> lata temu. Tak jak mówiłam, zakupy są trochę inne, ja sama kupuję trochę inne produkty i więcej takich droższych. Dalej, jak za jeden przecinek siedem osoby, wydaje mi się to spoko ceną. Daj znać, co Ty myślisz. Jestem bardzo ciekawa, co Ty myślisz o takiej cenie i ile Ty wydajesz, o ile to liczysz. Możesz podzielić się, dać znać, jestem mega ciekawa. A jeśli z moją pomocą chciałabyś zadbać o siebie, o swoje samopoczucie i zainwestować w swoje zdrowie na lata, nie wydając przy tym majątku na jedzenie, kupując w najzwyczajniejszym sklepie proste produkty, jedząc bardziej roślinnie, zbilansowanie, też bardzo elastycznie i luźno, to zobacz najnowsze jesienno-zimowe jadłospisy D I Y tani. Wszystkie informacje poniżej. Co, ja wysłałam Ci masę uścisków, daj koniecznie znać, co myślisz. Jestem bardzo ciekawa. No i co? Do zobaczenia już wkrótce.